Dzień dobry, nazywam się Nina Okoń-Wyder, jestem nauczycielem, pracuję od dwudziestu siedmiu lat w szkole, w tej placówce też dosyć sporo. Jaki był mój ulubiony przedmiot? Na pewno plastyka. Uwielbiałam go do tej pory. Kocham rysować, malować, kolorować i wycinać. Co jeszcze? Wpadka w szkole. Bardzo lubiłam się niestety bujać na krześle i wielokrotnie lądowałam pod ławką.
Gdzie na, następna sala? Jaki numer?
Kolejne pytanie.
Czy lubi Pani swoją pracę?
Uwielbiam, a szczególnie pracę z dziećmi. Jest to chyba moje największe powołanie, a was kocham najbardziej.
Czy miała Pani jakiegoś swojego ulubionego nauczyciela w szkole?
Tak, miałam. Była to pani od języka polskiego i bardzo serdecznie ją pozdrawiam, ponieważ y, nadal utrzymuję z tą panią y, kontakt.
I co Pani się dzisiaj najba- najbardziej podoba w szkole?
Wy, młodzi, wszyscy aktywni, którzy zarażacie nas swoim optymizmem i chcecie z nami pracować.
Dobrze, dziękuję.
Dziękujemy.
Ile Pani pracuje w tej szkole?
Yy, od września tego roku, bardzo krótko. Od września zeszłego roku, przepraszam.
Czy lubi Pani swoją pracę?
Lubię swoją pracę, lubię dzieciaki, lubię z nimi śpiewać, grać. Jest miło.
Jaki był Pani ulubiony przedmiot w szkole?
Język polski.
Czy miała Pani jakąś śmieszną akcję w szkole?
Śmieszną akcję, to już było tak dawno, że nie pamiętam. Pewnie było ich wiele. Nie pamiętam.
Czy miała Pani jakiegoś swojego ulubionego nauczyciela?
Yy, tak. Pomimo że język polski był moim ulubionym przedmiotem, wszyscy kochaliśmy pana od matematyki. Chociaż matematyka nie była moją mocną stroną.
Dobrze, dziękujemy.
Ja mam jeszcze jedno pytanie od siebie.
Dziękuję. Słucham.
E, jaki był powód, że pani tutaj dzisiaj przyszła?
Że dzisiaj tutaj przyszłam, ponieważ uczę w tej szkole, więc oczywiście chciałam być.
Tak. A, <laughs> no, dziękujemy.
Czek, możemy zadać Wam kilka pytań?
No jasne.
Jaki jest Wasz ulubiony przedmiot w szkole?
Em, podstawy budownictwa.
Zawodowy z panem Pawłem.
No, nie wiem, tak serio to e, matematyka, no.
Czy mieliście jakąś śmieszną sytuację w szkole?
Całe życie, całą szkołę, każdą klasę.
Czy macie swojego ulubionego nauczyciela?
Stąd
Z tej szkoły.
e, pan e, Adam Walacik, Walacik Adam. Pan, o, pan Artur Przybylski też znana postać.
Pani Nawrocka.
Opo, oho.
Pani Nawrocka. Pani Nawrocka.
Tak, jak najbardziej.
Pani Nawrocka zawsze w sercu.
Pani Tobis też i dobra.
Jeszcze pani Bolek.
No wszyscy nauczyciele są fajni. Wszyscy tutaj są świetni.
Co wam się dzisiaj najbardziej podoba w szkole?
Szczerze? Darmowe jedzenie. Nie no, tak serio, świetna atmosfera jest, jest przepięknie, wszystko jest kolorowe, postarane bardzo, bardzo postarane.
A jaki był powód, że dzisiaj tutaj przyszliście?
Bo postanowiliśmy zobaczyć, jak ta szkoła tutaj, odwiedzić nauczycieli, zobaczyć, co, co tu się dzieje, co tu pozmieniało się, a się pozmieniało dużo. Tak. No, także tego.
Dziękujemy.
Dzień dobry, możemy zadać kilka pytań?
Proszę bardzo.
Jaki był Pani ulubiony przedmiot szkolny?
Język polski.
Czy miała Pani jakąś śmieszną sytuację w, sytuację w szkole?
No nie przypominam sobie, więc nie odpowiem wam na to pytanie. Tak teraz na szybko nie wiem, nie pamiętam.
Co Pani się dzisiaj najbardziej podoba w szkole?
E, podejście nauczycieli do uczniów, e, zmiany jakie nastąpiły. No ogólnie szkoła się bardzo, bardzo, bardzo zmieniła, jest super. No i to chyba to wszystko, oby tak dalej.
I czy miała Pani jakiegoś swojego ulubionego nauczyciela?
E, tak, była nią e, pani Basia Gottwald, uczyła mnie języka polskiego. E, nie wiem, tak na szybko teraz nie umiem sobie przypomnieć. Lubiłam też bardzo panią Wudel od plastyki, teraz nie umiem na szybko też tego imienia przypomnieć. E, pani Basia Kubot, e, która uczyła nas geografii. Na dany moment chyba to wszystko, bo tak na, na szybko, no nie wiem.
Dobrze, dziękujemy.
A ja, dobrze, a ja mam jeszcze jedno pytanie.
Dziękuję również, dziękuję. Proszę bardzo.
E, jaki był powód, że pani tutaj dzisiaj przyszła do tej szkoły?
Moja bratanica idzie do pierwszej klasy od września, ale no ja też tutaj chodziłam e, przez osiem lat do tej szkoły. Przyszłam tutaj z dużym, z dużym sentymentem e, i bardzo mi się tutaj podoba, bardzo fajnie. Dziękuję Wam za wywiad.
Dobrze, dziękujemy.
Dziękuję również.
Tak.
Dzień dobry, możemy zadać Pani kilka pytań?
Jak najbardziej, bardzo proszę.
Czy miała Pani jakąś śmieszną sytuację w szkole?
Oj, w szkole miałam dużo śmiesznych sytuacji, ponieważ jak wiecie, nie wiem czy wiecie, ja też chodziłam tutaj do tej szkoły i w tej szkole pracuję praktycznie całe swoje życie. Czy było takich śmiesznych sytuacji? Pewno tak. Jak chodziłam do klasy siódmej lub ósmej, bo wtedy się tak chodziło, chłopcy przynieśli do szkoły, do klasy nietoperza. I jedna z pań, wypuścili na lekcję tego nietoperza, ale pootwierali również okno. Jedna z pań się tak wystraszyła nauczycielek, to był taki psikus, który pamiętam do dzisiaj.
Co Pani się dzisiaj najbardziej podoba w szkole?
Podoba mi się to, że każdy może mówić to, co kocha, że każdy może mówić to, co go interesuje, robić to, co go interesuje, że wszyscy my, nauczyciele, dorośli, słuchamy Tego, co robią dla nas dzieci i staramy się im pomagać we wszystkim, czego jeżeli tak im
Jaki był Pani ulubiony przedmiot szkolny?
Zdecydowanie interesuję się, jak wiecie, muzyką i sportem, a więc bardzo uwielbiałam W F, ale z czterdzieści sześć przedmiotów również bardzo lubiłam muzykę. Chodziłam w tej szkole na chór, chodziłam na S K S, też zdobywałam troszkę, troszkę tych wyników, a więc dla szkoły. Także to były moje ulubione przedmioty: muzyka, W F, biologia i polski również.
Czy lubi Pani swoją pracę?
Bardzo lubię swoją pracę, a może świadczyć o tym to, że już czterdzieści lat w tym roku pracuję tylko w tej jednej placówce w Szkole Podstawowej imienia Janusza Korczaka, która jest dla mnie, nie wiem czy nie wiem źle, ale pierwszym domem. Dlatego, dlatego y, kocham tą szkołę, kocham dzieci i kocham to, co robię i na pewno drugi raz wybrałabym to samo.
Dobrze, dziękujemy.
Dziękuję Wam również.
Dobrze, a e, jaki był powód, a, że pani dzisiaj tutaj przyszła?
Dziękuję. Powodem, dla, dla którego dzisiaj wszyscy tu nauczyciele jesteśmy, jest Dzień Otwarty w naszej szkole. Dzień Otwarty wpisał się już w kalendarz naszych uroczystości szkolnych, dlatego gdyż chcemy pokazać naszym uczniom, którzy przyjdą do naszej szkoły, że szkoła to wcale nic groźnego, że szkoła jest fajna, kolorowa, radosna i żeby dzieci bez stresu mogły pojawić się tutaj we wrześniu. Mamy taki dzień otwarty, żeby mogły przyjść, zobaczyć, pooglądać jeszcze z rodzicem, no bo od września dzieciaczki przyjdą już do nas same. Dlatego ten dzień otwarty i dlatego nasza obecność dzisiaj tutaj.
Dobrze, dziękujemy.
Dziękuję Wam bardzo.
Dzień dobry, możemy zadać kilka pytań?
Oczywiście, proszę bardzo.
Pierwsze pytanie, jaki był Pani ulubiony przedmiot szkolny?
Moim ulubionym przedmiotem
Dzień dobry, możemy zadać Pani kilka pytań?
Głośniej.
Jaki był Pani ulubiony przedmiot szkolny?
Matematyka.
Czy miała Pani jakąś śmieszną akcję w szkole?
W podstawówce to było dawno, nie pamiętam.
Yy, miała Pani jakiegoś ulubionego nauczyciela?
Pani Kula była od matematyki.
Co Pani się dzisiaj najbardziej podoba w szkole?
Szczerze powiedziawszy wszystko, bo tak bardzo się zmieniła, jest bardzo kolorowa. No naprawdę, bardzo fajnie teraz wygląda.
Dobrze, dziękujemy.
Dobrze, a jaki był powód, że pani tutaj dzisiaj przyszła?
Moje córki z Belgienna będzie szła do pierwszej klasy i tutaj właśnie do tej szkoły.
Dziękujemy.
Dziękuję.